Ukochany Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa Chrystusa gromadzimy się przed Tobą, aby otrzymać Twoje słowo obfitości i prosperitas. Wiemy, że Ty jesteś źródłem wszelkiego bogactwa i prosimy, aby nasze serca zostały przemienione, a nasze umysły oświecone Twoją mądrością, kiedy będziemy słuchać tej wiadomości. Otwórz nasze oczy, abyśmy zrozumieli, że prawdziwa prosperita pochodzi od Ciebie i że możemy żyć z wiarą i zaufaniem w obietnice, które nam dałeś. Amen. Dzieci moje, przychodzę do was z wiadomością nadziei, obfitości i zaopatrzenia. Ja jestem Panem, dawcą wszystkich rzeczy i pragnę, abyście żyli życiem pełnym prosperity, pełnym pokoju, radości i bogactwa, ale bogactwa, które wykracza poza materializm, bogactwa, które odbija się w sercu każdego z was. Ojciec Niebieski mówi w słowie, że pragnie, abyście prosperowali we wszystkich dziedzinach życia. Pamiętajcie o piśmie, które mówi: ukochany, pragnę, abyś był prosperujący we wszystkich rzeczach i miał zdrowie, tak jak twoja dusza jest prosperująca. To moja obietnica dla was, życie pełne prospery, nie tylko w dobrach materialnych, ale we wszystkich aspektach życia, w tym duchowości i relacjach. A gdy mówię o prospericie, mówię również o mądrości, która pochodzi z góry. Jak jest napisane, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. To nie oznacza, że życie będzie wolne od wyzwań, ale że zawsze będę z wami, prowadząc was do miejsc obfitości. W chwilach wątpliwości pamiętajcie, gdzie jest wasz skarb, tam będzie także wasze serce. Kiedy wasze serca są skierowane ku Bogu i Jego celom, prawdziwa prosperita przyjdzie. Ale dzieci, chcę również porozmawiać o darze dóbr doczesnych. Często, gdy mówimy o prospericie, ludzie myślą tylko o tym, co jest widoczne, pieniądze, dobra materialne. Jednak istnieje coś bardzo ważnego, co należy zrozumieć. W ostatnich czasach Bóg pozwolił, aby pojawiły się nowe formy bogactwa. Nie chodzi tylko o to, co jest widoczne dla oczu, ale o to, co jest napędzane przez wiarę, przez zaufanie w coś, co może rosnąć i mnożyć się, coś, co nie jest ograniczone przez struktury świata, ale rozwija się zgodnie z mądrością Bożą. Mówię wam, prosperita przyjdzie, gdy będziecie używać tego, co macie, z mądrością. Pracowita ręka uczyni bogatym. Co Bóg daje, On mnoży. Gdy używacie z mądrością tego, co wam powierzył, On to rozwinie. Może to być pomysł, możliwość, inwestycja. Ci, którzy szukają Pana całym sercem i działają z wiarą, zobaczą, że Pan daje im zasoby, które mogą się pomnożyć. Pamiętajcie zawsze, że kto jest wierny w małych rzeczach, będzie wierny w wielkich. Łukasza 16.
A teraz jest coś bardzo ważnego, co muszę, abyście zrozumieli. Świat jest w ciągłej zmianie. Pojawiają się nowe formy bogactw, nowe sposoby na prosperowanie. Nie trzymajcie się starych metod, ale bądźcie czujni na nowe, bo Bóg czyni coś nowego wśród nas. Niektóre z tych nowych form prospery mogą wyglądać inaczej niż jesteście przyzwyczajeni, ale mówię wam, ufajcie mądrości, którą Bóg dał światu. Mądrości, która nie jest ograniczona przez stare metody, ale dostosowuje się do czasów. Dzieci moje, prawdziwa prosperita zaczyna się w sercu. Gdy szukacie oblicza Boga, gdy składacie swoje serca w Jego ręce, On poprowadzi was do źródeł bogactwa. I pamiętajcie zawsze, to, czego oko nie widziało i czego ucho nie słyszało i co nie weszło do serca człowieka, to przygotował Bóg dla tych, którzy Go miłują. Nie martwcie się niepewnością, bo jestem z wami i zapewnię wszystko, co będzie potrzebne. Dlatego wierzcie w prosperitę, która pochodzi ode mnie. Nie ograniczajcie się do tego, co inni mówią, że jest możliwe, bo Bóg ma dla was więcej, niż możecie sobie wyobrazić. Ja jestem tym, który otwiera drzwi i sprawia, że bogactwo wyrasta w czasach niedostatku. Podążajcie z wiarą, używajcie mądrze tego, co macie, a prosperita popłynie w sposób, którego się nie spodziewacie. Kochany Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją obfitą łaskę i zaopatrzenie. Dziękujemy, że pokazujesz nam, że prawdziwa prosperita pochodzi od Ciebie i za prowadzenie nas w mądrości we wszystkich dziedzinach naszego życia. Niech będziemy żyć w wierze, prosperować w duchu i bogactwie i zawsze ufać Twoim obietnicom. Niech obfitość, która pochodzi od Ciebie, nas osiągnie, a my wykorzystamy nasze zasoby, aby Cię uwielbiać. W imieniu Jezusa. Amen. Niech pokój i prosperita Boga będą z wami wszystkimi. Pamiętajcie zawsze, gdy stawiacie Boga na pierwszym miejscu, On sprawi, że wszystkie aspekty waszego życia będą prosperować. Bądźcie w pokoju i do następnego spotkania.